Hej, ja jestem Dominik, to jest kolejny odcinku na moim kanale i dziś, słuchajcie, będę jeść przez cały dzień rzeczy, których nie lubię, a nawet bym powiedział nienawidzę. Tak, słuchajcie, Kasia stwierdziła, że zrobimy mi dzisiaj cudowny dzień i po prostu pomęczymy mnie. Więc zamiast robić fajny odcinek i jeść pyszne rzeczy, to będę właśnie cierpieć przez dwadzieścia cztery godziny. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał po więcej, a my nie przedłużajmy i zaczynajmy. Ogólnie jest szansa, że mam jeszcze czerwoną twarz, za to przepraszam, ale jeśli widzieliście mojego TikToka albo Reelsa, to miałem paloną twarz. Więc teraz i tak jest nieźle. Nie skupiajcie się jakoś na tym, po prostu jestem delikatnym burakiem. I zaczynamy sobie od śniadania i mimo wszystko buraków tutaj nie będzie, <laughs> bo nie przypadam za nimi, ale to nie jest buraczane śniadanie. Uwaga, pokażę wam składniki, po prostu zrozumiecie. Płatki kokosowe. Zżygam się. Owsianka. I teraz, jeśli chodzi w ogóle o owsiankę, tak, będzie to owsianka z płatkami kokosowymi. I będzie ona na mleku kokosowym i będzie do tego jeszcze masło orzechowe. Wszystkie rzeczy, których nienawidzę. Ja ogólnie kochałem owsiankę. Dopóki nie poszedłem na siłownię, były te czasy, i dopóki trenerzy, których miałem, nie stwierdzili, kurde, nie chcesz pić szejka proteinowego? Musisz jeść białko! Dodaj sobie białko do owsianki! Tak mi zbrzydła, że ja po tych treningach, gdzie nie miałem siły, byłem zmęczony i miałem coś zjeść, chciało mi się żygać. Kojarzy mi się owsianka teraz tylko i wyłącznie z żyganiem. W sensie ja nie żygałem wtedy, ale było mi tak źle, tak źle to wchodziło, że po trzech łyżkach owsianki myślałem, że po prostu puszczę bełta. Więc dzisiaj zrobimy płatki owsiane błyskawiczne na mleku kokosowym z masłem. Boże, jakie złe.
Dobrze, dzisiaj coli nie możesz pić.
Teraz mi uświadomiłeś, że nie mogę. Ale bardzo nienawidzę coli. Boże, jaka kola jest niesmaczna, napiję się jej.
Nie.
Nie mogę? Róbmy śniadanie. Ja czuję, że w dzisiejszym odcinku po prostu będę cały dzień głodny, bo nie będzie mi się chciało nic zjeść z tego, co przygotuję lub kupię. Ja lubię, wiecie co? Mleczko kokosowe, to takie z puszki, ale takiego to nie. Chcesz, Kasia, do domu? Bo ja tego nie wypiję.
Nie, ja też tak lubię.
To będzie stało, aż się zepsuje. Mleko jest gorące, więc wsypujemy płatki owsiane. Nie wiem ile, ale mi się kojarzy, że jakoś dawałem dwie, trzy łyżki zazwyczaj. Chyba wystarczy. W tym momencie możecie napisać w komentarzu, jakie wy macie znienawidzone dania, bo jestem bardzo ciekawy i w sumie będziemy mogli nagrać kiedyś odcinek, że jemy znienawidzone posiłki widzów. Dobre? Dobre. Więc piszcie w komentarzach. Nasza owsianka jest ugotowana. I do kosza. <laughs> Żartowałem, zjem to, będzie ciężko, ale zjem to. Challenge is a challenge. W ogóle śmieszy mnie to, że to jest dla mnie challenge, a pewnie niektórzy to jedzą na co dzień i mają takie, Boże, ale pyszna owsianeczka. No cóż, gusta i guściki, tak? Masło orzechowe. To nie kocham masła orzechowego.
Śniadanko jest gotowe. Mniam! Gotuj z Rupińskim.
Dominik, nie będziesz grał teraz w Simsy.
Słuchajcie, ostatnio Paweł napisał do Sylwii i Sylwia mu dała pasy do swojego konta. Sylwia ma możliwe wszystkie dodatki ever. I ja się tak wkręciłem, wiesz, że wczoraj otworzyłem swój dom, który kupiłem w Simsach, tylko bez garażu, bo już mi się nie zmieścił na parceli. Dobra, spróbujmy tego. Też chcesz? Chodź, śmiało, dam ci. Możesz zjeść całe za mnie. A pieski mogą masło orzechowe. Uwaga, próbujemy. Na razie samą owsiankę. Jest nie kokosowa. Spróbujmy tego płatka kokosowego. Boże drogi, za jakie grzechy. Zjadłem na razie mniej więcej połowę i powiem wam szczerze, że po wymieszaniu nie jest aż tak źle, bo nie czuję masła orzechowego. I chyba mój organizm się przyzwyczaja do kokosa, bo w tym momencie już nie czuję tak tego mleka kokosowego, jak czułem na początku, więc nie jest to straszne, ale nie jest to moje na pewno ulubione śniadanie. W każdym razie uważam, że taka miska owsianki to jest bardzo dużo i na pewno nie zjem tego całego. Pokażę wam teraz, co zbudowałem. Jeszcze nie ma góry zrobionej do końca, ale patrz, to jest, to jest totalnie wejście u mnie do domu, który kupiłem. Rozkład pomieszczeń się zgadza. Najbardziej jestem dumny z jadalni i salonu, bo one wyglądają totalnie jak u mnie. Patrz.
Mhm.
Jest idealnie. Salon tak samo wygląda idealnie. Tu będzie moje studio. Nie wiem jeszcze, jak zrobić tylko schody, żeby to miało sens. Ale tak to wygląda. Tu jest wejście, tu jest łazienka, tu niestety... No nie, to coś się nie zgadza z planami realistycznymi, ale trudno. I patrz, tu jest kuchnia. Wyszła mi trochę większa niż będzie, ale mniej więcej taki będzie rozkład kuchni. Fajnie, co? I tu jest ukryte przejście do spiżarni.
Mhm.
Mega się jaram. Dobra, dojadam śniadanie i lecimy dalej. Zjadłem więcej niż planowałem. Podczas gotowania myślałem, że w ogóle tego nie tknę, a nie było wcale tak źle. Nawet się przyjęło. Więc teraz ogólnie do śniadania ja bym chętnie wypił sobie kawę, bo codziennie rano piję kawę, ale ze względu, iż nie będziemy używać tej kawy, no bo to jest coś, co lubię, to będziemy musieli wypić kawę rozpuszczalną albo sypaną. Rozpuszczalna jest jeszcze spoko, sypanej nienawidzę. Ale zgadnijcie, gdzie jest sypana, jak nie u mnie w domu? Na budowie! Więc jedziemy na budowę, bo mój dziadek taką pije, więc pożyczę od niego dzisiaj. Także drugie śniadanko to będzie w sumie kawka i jedziemy właśnie na budowę, czyli do domu, który kupiłem i się aktualnie remontuje. Nagramy sobie też tam jakiegoś TikToka, bo jak wiecie, wszystko wam relacjonuję na TikToku, więc yy, tak, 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 tak wygląda dzisiejszy poranek.
Co to? To czajnik?
Tak, ale nie wiem czemu. Guma wodę. Warunki polowe, ponieważ wywaliło dzisiaj wodę. Nie ma wody w domu, więc musimy sobie radzić. Jest w butelce, woda się gotuje, filiżaneczka jest. Ale ona daje, ta sypana kawa mocno i ja cię kręcę. Ile się sypie takiej kawy? Jedna czubata łyżka na tą filiżankę wystarczy.
No, chyba tak.
Uwaga, zalewamy kawkę.
Boże, czy te fusy, one opadną na dno?
Tak?
Okej. Taka fusiasta, ja nie lubię, ale moja babcia też pamiętam, że zawsze tak kupiła. I później na kubku na końcu zostawały takie fusy właśnie. I żeby było jeszcze lepiej, no bo dzisiaj jest znienawidzone rzeczy, dodamy łyżeczkę cukru do tego. Ja nie słodzę w ogóle kawy, ale let's go. Chodź Kasia, z kawusią oprowadzę ci, pokażę, co się zmieniło. No teraz się człowiek może poczuć jak w chacie. Piję sobie kawusię, idę na górę. O, o, widzę pierwszy problem. Przez to, że zamurowujemy dwa wejścia, tu i tam jest zamurowane już w ogóle, wczoraj jeszcze nie było, e, będzie ciemno w tym korytarzu. No trudno, no. Za to w sypialni słońce piękne. Ale ochyda. Tej kawy się nie da pić. Mam fusy w mordzie. To jest... Już nie wiem z której strony, bo wszędzie są te fusy. O, teraz bez fusów. No nie, nie jest to moja ulubiona kawa. Moi drodzy, jest godzina dwunasta pięćdziesiąt dziewięć dokładnie i to jest idealna pora, żeby zjeść już pierwsze danie z obiadu, czyli zupa. I jak sobie pomyślę o zupach, których nienawidzę, to może być na przykład kapuśniak. Bardzo nie lubię.
Nie gadaj.
Naprawdę nie lubię. Moja mama go robiła dość często, ale ja go naprawdę nie lubię. Jeśli chodzi jeszcze o zupy, których nie lubię, to na przykład fasolowa. Jest jeszcze żurek. Też nie lubię, bardzo nie lubię, ale jest jedna zupa, która jak myślę, to robi mi się niedobrze.
Nie.
I jest to zupa szczawiowa. Jak można to zielsko z trawy jeść i ono jest w ogóle takie kwaśne, smakuje jak jakiś lek, jest szczawiowa, to jest chyba najgorsza zupa, jaka istnieje w ogóle.
To jest moje ulubione.
Nie, Kasia, nie. Nie, nie uwierzę ci w to.
Naprawdę.
A co ci w niej smakuje?
Wszystko.
Przecież ona jest kwaśna, taka obrzydliwa.
No, mniam.
W każdym razie jest jedno miejsce niedaleko tutaj, gdzie mieszkamy, gdzie panie gotują obiady. Można by powiedzieć, że to jest trochę taki bar mleczny, ale nie do końca. No i okazuje się, że w dzisiejszym akurat menu i wczorajszym była szczawiowa. Zamówiłem ją na wynos i jedziemy ją odebrać. Jestem ciekaw, jak będzie smakowała, bo ja jedyną szczawiową, jaką jadłem, to była chyba od mojej mamy albo babci. No i mimo iż i mama, i babcia gotują świetnie, to ta szczawiowa nie była do przejścia. Zobaczymy, jak będzie taka z restauracji teoretycznie, więc jestem ciekawy. Kasia, załączyłaś alarm w samochodzie. Mam zupkę. Ej, w ogóle była tania. O co chodzi, że wszystkie zupy są po dwadzieścia coś złotych, a ta była za trzynaście? No widzisz, bo to jest <laughs> zielsko zebrane po prostu, to nawet tania zupa. Jedziemy gdzieś zaparkować w dobrym miejscu i będziemy ją testować. Jest gorąca, więc to kusi, ale kolor jej nie kusi, no. W ogóle nie wiem, o co chodzi z tą zupą, czemu ludzie się zachwycają. Kasia, wytłumacz mi to.
No, przepyszna jest.
I żeby nie było, nawet jak mi nie będzie smakować, to nie chodzi o to, że nie wiem, panie źle gotują czy coś, bo na pewno gotują dobrze. Po prostu ja tego nie lubię, przynajmniej tak pamiętam z dzieciństwa, że tego nie lubię. Na szczęście jest ktoś, kto uwielbia, więc Kasia doje po mnie najwyżej, jak będzie źle.
Nie ma problemu.
Słońce dzisiaj nam świeci, piękna pogoda, to aż człowiek kurtkę zdjął. To ma jajko w sobie? Jest jakaś marchewka jeszcze. No nie, no Kasia, to śmierdzi. Ona ma kolor tak brzydki. Ona wygląda jak Sandra z Macza. Dobra, próbuję.
Powiem tak, nie wiem co o nim myśleć, bo ogólnie nie brzydzi mnie aż tak jak myślałem, bo trochę mi daje vibe mimo wszystko ogórkowej, ale ten szczaw ma taki dziwny posmak, jakbym jadł jakieś zielsko po prostu, no. No nie wiem, jest lepiej niż myślałem, ale nie jest to coś, co bym chętnie zjadł. Ale dałbym takie dwa i pół na pięć, a nie jeden.
Tylko dwa i pół?
No i wiesz co, ja chyba odpuszczę dzisiaj zupę. Zjem danie drugie, a zupę dam tobie, bo ty kochasz szczawiową, więc będziesz miała fajny dzień. Jakże człowiek pomyślał o obiedzie, no to słuchajcie, co można na drugie danie, co brzydzi prawie większość Polaków, mi się wydaje, i nie tylko. Jest to, słuchajcie, mięso. A jeśli chodzi o mięso, to mnie ogólnie żadne prawie mięso nie brzydzi, oprócz właśnie wątróbki. I ja mam trochę tak, że wątróbkę robiła moja mama i ona mi smakowała, ale później gdzieś jadłem na mieście i ona mi nie smakowała i mam problem taki, że wątróbka strasznie śmierdzi. Ona ma dziwny, specyficzny zapach. To mięso jest bardzo ciemne, takie, no wiesz jaki ma kolor wątróbka. Sina ona jest taka, dziwna jest taka. W każdym razie jest polska restauracja trochę jak Zapiecek, ale trochę inna, bo to jest gościniec. Nie wiem, oni mają bardzo podobne menu, wydaje mi się, że to może być z tej samej jakby, że od tej samej osoby są te restauracje. W każdym razie w gościńcu Polskie Pierogi w Warszawie mają wątróbkę z jabłkiem i cebulką, więc ogólnie brzmi to nieźle, ale nadal jest to wątróbka. Czy ona będzie smaczna? Nie mam zielonego pojęcia, więc jedziemy ją sprawdzić. Dajcie znać, czy lubicie wątróbkę, czy macie takie same wrażenie jak ja, że jest to obrzydliwe trochę. Dobra, sprawdźmy, czy na pewno mają to w menu. Uwaga. Myślisz, że to pod jakim numerem będzie? Ostatnim? Jest. Ej, to jest w ogóle gigantyczne, Kasia, ty zjesz ze mną. Super! Ej, a jak nie będzie wam smakowało, to może weźmy od razu opakowanie na wynos, w razie czego. Nie wiem, oddam Pawłowi, na pewno zje. Kasia, tu jest jakoś tak cicho i kameralnie, wszyscy będą na nas patrzeć, a my z tą wątróbką, matko jedyna, boję się teraz. Na wynos też byśmy poprosili jedno. I to wszystko. Zamówiona wątróbeczka, jestem ciekaw bardzo, naprawdę jestem ciekaw. Boże, myślisz, że będzie też taki miała specyficzny zapach, czy jednak jak z jabłkami i w ogóle to może będzie okej? Trochę się boję, ale jestem głodny, bo nie zjadłem tej zupy, a ta owsianka już mnie nie trzyma, więc... Yy... Chciałbym coś zjeść, serio. Robię, słuchajcie, w tym momencie ankietę na kanale nadawczym. Jak nie jesteście na kanale nadawczym na Instagramie, to zapraszam, bo tam dodaję codziennie dużo rzeczy. I piszę wątróbka i damy mniam, serduszko albo ble i żyk. Zobaczymy, jak ludzie będą głosować. Jak mi przyjdzie wątróbka, to dam wam znać, jakie są wyniki. Dziękujemy ślicznie. Jednak jest trochę mniejsza ta porcja niż myślałem, ale to dobrze. No, czuję ten zapach, ale mi się on jednak podoba. Jakoś miałem mega skojarzenie złe z tą wątróbką. No pachnie fajnie ta wątróbka. Nie wiem, z jednej strony nie jest to złe, z drugiej strony konsystencja jest taka dziwna, że tak cierpkie się takie robi to. No i jest taki posmak Żelazny, takiej krwi. Nie wiem, czy to jest znienawidzone, może nie. Jakbym musiał, to bym zjadł.
Maciek?
A muszę, bo nie mam innego obiadu przewidzianego, więc zjem, ale nie jest to tak, że mam z tego wielką radość. Miałem wam jeszcze powiedzieć głosy na kanale nadawczym. osiemdziesiąt procent osób zaznaczyło, że ble. A ja to jem, słuchajcie, dzisiaj. Jej! Ogólnie powiem tak, planowałem zjeść mniej niż zjadłem, więc jestem zadowolony, nawet całkiem mój brzuszek jest zapełniony, ale teraz słuchajcie, czas na deser. Jak wiecie, kocham desery. Dzisiaj nie będą takie ukochane, ale idziemy do sklepu po przekąski. Jeżeli chodzi o słodkie rzeczy, to jestem w stanie zjeść naprawdę bardzo dużo i myślałem o takim typowym deserze typu ciasto i chyba nie ma żadnego ciasta, którego bym aż tak nienawidził, że nie jestem w stanie go zjeść, chyba że jakieś kokosowe, aczkolwiek po dzisiejszym śniadaniu przekonujemy się trochę, przekonujemy się. Jeżeli chodzi o desery, no to też bierzemy pod uwagę słodycze i przekąski. Nie jestem w stanie znieść lukrecji. Wszystko co lukrecjowe jest po prostu fatalne. Więc idziemy tutaj do sklepu, gdzie są cukierki na wagę i weźmiemy żelki lukrecjowe i wszystko inne, co jest z lukrecją. Fajnie! Może przynajmniej pozbędziemy się smaku wątróbki, który mi się odbija <laughs> cały czas.
Najmniej smaczna lukrecja jest mega dobra.
Tak. Nie, lukrecja jest obrzydliwa.
Lukrecja jest mega dobra.
Nie, obrzydliwa, tylko właśnie nie wiem, którą z tych trzech opcji, każda wygląda źle dla mnie.
No dobra. Tutaj mamy anyż, ona jest bardzo podobna do lukrecji, tylko że bardziej taka ten, więc też polecam.
O, fajne.
Yy, teraz pokażę moje ulubione w sumie.
Dobra, dzięki. Słuchajcie, okazuje się, że jeszcze są anyżowe rzeczy. Tego nie wiem, czy nie lubię, ale sprawdzimy. Ty lubisz anyż? Bo ja tak właśnie kojarzę, że do herbaty czasami się daje i on nie jest taki straszny, ale jest dziwny, trochę jak leki.
Nie wiem.
Więc weźmiemy sobie anyż. Kolejny ohydny smak odblokowany, różany. Różanych rzeczy też nie lubię. Kasia znalazła różaną krówkę, więc bierzemy jedną dla Kasi, jedną dla mnie.
Ja nie zjem jej. Nie, ja chcę taką.
Nie zjesz?
Lepszą.
A, myślałem, że chciałaś różaną. Jest, słuchajcie, nawet krówka lukrecjowa. Biorę, nasze zamówienie jest gotowe. Sama torebka pyszności. Zanim lukrecja, to najpierw anyż i mi się w ogóle jeszcze przypomniała jedna rzecz. Jest jednak jedno ciasto, którego nienawidzę. I jest to sernik z rodzynkami. Jak można jeść sernik z rodzynkami? Więc idziemy kupić sernik z rodzynkami, a teraz uwaga, anyż. O kurde, jak jakiś syrop na najgorsze przeziębienie, ale złe, o nie. Dobra, mamy lukrecję.
Nie gadaj.
Ten chłopak mi polecił taką piankową wersję z lukrecją. To jest dobre, to nie mogę tego jeść. Już jem. Trochę taki kawowy vibe. Sprawdźmy teraz tą lukrecję w czekoladzie. Ale złe. Matko jedyna. Idziemy do najgorszego. To, to ścierwo mnie kiedyś tak oszukało. Ja sobie myślę, o, ale fajny żelek śmietankowo-czekoladowy. Ha? Nic bardziej mylnego. Ludzie. Czemu wytrujecie ludzi? Nie jest to mój najlepszy test słodyczy ever. Korzystając, że jestem przy śmietniku, bo może być źle, to mamy tutaj krówkę różaną.
O Boże, to smakuje starą babą. Jakbym zjadł szalik wyperfumowanej pa- starszej pani w kościele. Orzesz w mordę. Musisz spróbować. Troszeczkę.
Dominik, to jest odcinek, że ty jesz słabe rzeczy.
Trudno, wymyśliłaś to, to teraz próbuj. Balsam do ciała starszej pani, do jedzenia. <laughs> Kasia, nie pluj! Kasia w tym momencie zajada inną krówką. Było bardzo źle?
Tragedia.
Ja dalej, słuchajcie, czuję, jakbym miał balsam w buzi. Balsam taki do ciała, ohydny. Nie wiem, co mam zrobić, bo nie mogę... Wy... Muszę zmienić smak. Idziemy po ten sernik. O, tam jest blikle. Idziemy po sernik, już wolę sernik z y, rodzynkami niż to. Nie mam pojęcia, czy będą mieli sernik, najwyżej weźmiemy coś innego. No, słuchajcie, jest mały problem, nie mieli takiego. Pani powiedziała, że dzisiaj mają tylko bez rodzynek. Słusznie, to jest jedyny dobry, wyglądał w ogóle bardzo dobrze, ale nie mogę takiego zjeść, muszę mieć z rodzynkami, więc idziemy dalej. Słuchajcie, znalazłem bar mleczny i wydaje mi się, że tam może być sernik. Idziemy to sprawdzić. Niestety nie, ale mieli truskawki ze śmietaną, mniam. Kolejne miejsce z ciastami, idziemy zobaczyć. Do widzenia. Ej, niesamowite, zawsze jak chcę zjeść jakiś pyszny sernik, to wszędzie jest z rodzynkami, a teraz wszędzie bez rodzynek nagle. Najpierw idziemy tutaj. Niewiarygodne, słuchajcie, bez rodzynek, jak to? Ej, naprawdę jest mi aż głupio pytać o sernik z rodzynkami, bo to nawet brzmi źle, jak już pytam. No już nawet w fabryce cheesecake'ów nie mają, rozumiecie to? Nigdzie nie ma, to już było piąte miejsce chyba, Kasia, teraz Vita Cafe. Mam wrażenie, że wchodzimy do każdego możliwego miejsca na starym e, mieście, w sensie na nowym świecie. Let's go. Boże, tyle pysznych rzeczy, mieli tutaj sernik mascarpone. Kasia, mam gdzieś ten challenge, chcę sernik mascarpone. On wyglądał tak dobrze. Idziemy, słuchajcie, do Green Cafe Nero. Też brak. pięćdziesiąte miejsce, witamy serdecznie. Sernik z kajmakiem. A gdzie rodzynka? Ale popatrzcie, jak bosko wygląda. Ostatnia nadzieja, słuchajcie, jest w Biedronce, bo jest tutaj Biedronka i tam może być pakowany gotowy, więc go najwyżej weźmiemy. Ten sklep może być naszym objawieniem dzisiaj. Mi się wydaje, że na lodówkach one zazwyczaj stały takie zapakowane i właśnie, że miały rodzynki, ale już po dzisiejszym dniu to nie wiem, bo nagle nigdzie nie ma takiego sernika, jak sobie wymyśliłem. Czy są w składzie rodzynki, Kasia? Nie ma? Nie wierzę. Totalna, słuchajcie, porażka. Szukaliśmy tak długo tego sernika i go oczywiście nie znaleźliśmy, więc go nie zjadłem, że jesteśmy teraz spóźnieni. Ja mam na godzinę szesnastą architekta, żeby z nim porozmawiać o układzie funkcjonalnym mojego domu i prawdopodobnie się spóźnimy na to spotkanie, bo mm, jesteśmy w dupie czasowej. Dobra, dotarłem do domu dosłownie pół godziny spóźniony. Na szczęście udało mi się przesunąć architekta na szesnastą trzydzieści, więc mam jeszcze dwie minutki, idę się połączyć i będziemy jeść sernik, mam nadzieję, bo Kasia pojechała w tym czasie do sklepów polować na niego. Serio, uwziąłem się i stwierdziłem, że będzie dzisiaj ten sernik, więc życzę mi powodzenia na spotkaniu z architektem. W ogóle teraz widzę, widzicie, jak moja twarz wygląda po tym laserze? Teraz widać takie, jakbym był brudny. O nie! No trudno. Później jedziemy w ogóle na premierę filmu i po premierze będzie kolacja. Tak, a ty dostaniesz szybciej swoją kolację pyszną. No. Słuchajcie, Kasia kupiła... Słucham.
Śmierdzi? Kasia kupiła wielki sernik. Ty za niego dałeś dwadzieścia dwa czterdzieści cztery?
Zgadza się.
Kupiłaś mi sernik taki drogi? Ale miło! dwadzieścia dwa złote za taki wielki kawał sernika obrzydliwego, który patrzy na mnie teraz z rodzynkami i już mam niedobrze, jak sobie myślę, że muszę go zjeść.
Jezu, ile słów.
Kasia, on wygląda disgusting. Widzisz to?
Wybrałam tam, gdzie jest najwięcej rodzynek. Nie dziękuj.
Jestem zaraz jak te wszystkie influencerki. Kochani, testujemy dzisiaj nowe ciasto. O Boże, boję się spróbować. O nie, nie dam rady. O nie, nie wezmę. Nie. No dobra, próbujemy.
Kto tak robi?
Tak robię parodię teraz na TikToku. Ale ohydne gówno. Ej, bardzo niesmaczny. Wróciliśmy z premiery filmu. By the way, polecam Iluzja, Iluzjonista, <laughs> chciałem powiedzieć. Iluzja trzy. Bardzo fajny. Ale teraz, słuchajcie, będziemy jeść kolację. I na kolację to jest największy koszmar z dzieciństwa. Jak jeździło się na wycieczki szkolne i ludzie mieli kanapkę z nutellą. I niektórzy mieli masło i na to Nutella.
Mniam!
Jak dajesz smarowidło, to jedno. Jak można dać masło i na to Nutellę?
Mniam.
A druga wersja, masło i na to dżem. Jak ja mam to teraz rozsmarować z tym masłem niby? Kocham kanapkę z nutellą, ale masło na tym powinno być zabronione. Idźmy to przetestować. Lejzio, ty się tak niesiesz, bo to same niesmaczne rzeczy. Chociaż on pewnie by opierdzielił z masełkiem i z nutellą, o Boże. A dżem? Jeszcze jakby był bananowy, to kochasz banany, co? Nutella z masłem. No nie. To jest tak jakby posmarować kanapkę masłem i dać na nią masło. Tylko tyle, że czekoladowe. Ale porównując do wątróbki, to klasa. Nutella i masło nie najlepsze, ale dam takie nawet cztery na pięć. Za to dżem z masłem to chyba będzie gorsze. O Jezu, bardzo źle. Nie zjem jej. Autentycznie nie zjem. jeden na pięć. Nie polecam. Także moi drodzy, powiem szczerze, nie było aż tak źle dzisiaj, jak myślałem, że będzie. Wątróbka i szczawiowa to mimo wszystko najgorsze pozycje w menu dzisiejszego dnia. W każdym razie, mam nadzieję, że wasz dzień był fajniejszy. Piszcie, jakie są wasze znienawidzone posiłki i widzimy się w kolejnym odcinku już we wtorek. Pa!